Na korytarzach unosił się dym palonych dokumentów, ale płomienie niszczyły tajne papiery zbyt wolno. Dlatego kapitan nakazał, aby wyrzucać worki z dokumentami za burtę, choć instrukcja przewidywała, że należy to zrobić, gdy głębokość morza przekracza 300 metrów. Pod nimi było tylko 60 metrów. Do burty Pueblo dobił koreański kuter. Na pokład wszedł oficer i 10 marynarzy z pistoletami maszynowymi. Kapitan zdążył nadać ostatnią wiadomość radiową.
Niszczenie dokumentów nie udało się. Nie zniszczyliśmy całego sprzętu.
Otrzymał polecenie przekazania listy dokumentów i maszyn, których nie udało się zniszczyć. Nie zdążył. Pueblo był już w rękach koreańskich. Jego radiostacja zamilkła. Po raz pierwszy od roku 1807 amerykański dowódca poddał okręt wrogowi. Koreańczycy zażądali, aby kapitan Butcher szedł z nimi pod pokład. W tajnych pomieszczeniach stały worki wypchane dokumentami. Załoga nie zdążyła ich zniszczyć ani wyrzucić za burtę. Na stołach leżały mapy ze wszystkimi odkrytymi stacjami radarowymi na terenie Korei, Związku Radzieckiego i Chin. Najtajniejsze urządzenia elektroniczne, w tym maszyny szyfrujące, miały na obudowach ślady uderzeń siekier i młotów, ale ich wnętrza nie były uszkodzone. To była bezcenna zdobycz i Koreańczycy zdawali sobie z tego sprawę. O godzinie 20:30 Pueblo, eskortowany przez koreańskie kutry, wszedł do portu Wonsan. Amerykańska załoga była w niewoli. Technicy, którzy obsługiwali tajne maszyny, wiedzieli, że wrogowie nie cofną się przed niczym, aby wydobyć tajniki ich pracy. Czekały ich tortury i prawdopodobnie śmierć. Chyba że amerykańscy komandosi przybyliby z pomocą i uwolniliby 23 techników i 60 marynarzy. W Białym Domu w Waszyngtonie prezydent Lyndon B. Johnson zwołał posiedzenie Narodowej Rady Bezpieczeństwa. Stany Zjednoczone zaczęły przygotowywać się do wojny z Koreą Północną. Rozpoczęła się operacja Combat Fox przerzucenia wojsk i zaopatrzenia do baz w Korei Południowej. W drogę wyruszyło ponad 8 tysięcy lotników, setki samolotów i miliony ton paliwa i amunicji. Tajne służby zaproponowały prezydentowi przeprowadzenie akcji, która miała być pretekstem do wojny. Zaplanowano, że inny statek szpiegowski, Banner, dotrze do miejsca, w którym Koreańczycy przechwycili Pueblo. Poza zasięgiem radarów miał płynąć lotniskowiec. Gdy tylko Banner wezwałby pomoc, myśliwce z lotniskowca ruszyłyby do ataku. Czy zdajecie sobie sprawę, że Koreańczycy mają 80 zakładników? Co się z nimi stanie, gdy nasze samoloty zatopią parę ich ścigaczy? Zapytał jeden z oficerów Pentagonu. Plan został odwołany. Prezydent Lyndon Johnson był bezradny. Nie potrafił zdecydować się na podjęcie jakiejkolwiek akcji, nawet dyplomatycznej.
Przez 11 miesięcy załoga Pueblo przebywała w koreańskiej niewoli. Aż 23 grudnia 1968 roku amerykański generał Gilbert Woodward podpisał dokument. Przyznawał, że Pueblo prowadził akcję szpiegowską, za co Stany Zjednoczone Koreę przepraszały. Co prawda, trzymając pióro w dłoni, generał zastrzegł się, że podpisuje to oświadczenie tylko po to, aby uwolnić amerykańskich chłopców, ale nie miało to większego znaczenia. Skala upokorzenia mocarstwa została dopełniona. Następnego dnia uwolnieni marynarze przeszli przez graniczny most. Wydawałoby się, że przechwycenie Pueblo wraz z tajnymi dokumentami i maszynami szyfrującymi nie będzie miało większego wpływu na bezpieczeństwo Stanów Zjednoczonych. Co prawda Koreańczycy szybko oddali zdobycz Rosjanom, ale szyfry zostały już zmienione, a maszyny szyfrujące zmodyfikowane. Sytuacja wróciła do normy. Wywiad amerykański nie wiedział jednak, że w tym samym czasie do radzieckiej ambasady w Waszyngtonie wszedł wysoki, czarnowłosy mężczyzna. Podszedł do strażnika.
Chcę się widzieć z oficerem.
Po kilku minutach przyszedł szef Służby Bezpieczeństwa ambasady Jakow Łukaszewicz. Młody mężczyzna poprosił go o rozmowę na osobności.
Chcę sprzedać wam największe tajemnice. Ważne informacje wojskowe. Przyniosłem próbkę.
Wydobył z kieszeni kilka kartek, które, jak się okazało, zawierały część kluczy szyfrowych maszyn KL-47. Łukaszewicz, gdy tylko sprawdził wartość informacji, wrócił do amerykańskiego gościa, proponując współpracę.
To was będzie kosztowało 100 000 dolarów. Na początek. Cenę innych informacji określę później. Aha, nazywam się James Harper.
Naprawdę nazywał się John Walker i przez wiele miesięcy dostarczał radzieckiemu wywiadowi tajne informacje. W połączeniu ze zdobytymi na pokładzie Pueblo maszynami szyfrującymi umożliwiły Rosjanom poznanie największych amerykańskich tajemnic. Kapitan Butcher oraz szef techników obsługujących tajne maszyny na pokładzie Pueblo mieli stanąć przed sądem za niedopełnienie obowiązku zniszczenia tajnych dokumentów i urządzeń. Ostatecznie jednak darowano im, uznając, że wycierpieli wystarczająco dużo. Pueblo pozostał w północno-koreańskich rękach i w 2001 roku zakotwiczony na rzece Taedong na przedmieściach stolicy stał się atrakcją turystyczną. Zwiedzający mogą wysłuchać opowiadań dwóch marynarzy, którzy brali udział w przechwyceniu statku oraz obejrzeć nakręcony wówczas film. Jak długo Pueblo stać będzie w koreańskim porcie? Może któryś z prezydentów uzna, że warto wykupić okręt.
Sensacje XX wieku. Program Bogusława Wołoszańskiego w Radiu Z.